Witajcie, dzisiaj jest 5 września i możemy zacząć naszą promocję. Zaczniemy od produktów z Biedronki. Muszę Wam pokazać, jaki mam widok. Idzie pani trzęsie dupą. Dzisiejszym produktem dnia w Biedronce są jajka. Jajka 20 sztuk klasa M za 4,49, czyli wychodzi, że jedno jajko kosztuje 25 groszy. Tak więc uważam, że to jest bardzo dobra cena. Takie jajka znajdziecie sobie w Biedronce. Drugim produktem dnia jest coś dla osób, które mają zmywarki. Wiadomo, te takie kostki, tabletki do zmywania nie są tanie. To jest jednak spory wydatek. I w Biedronce dzisiaj mają takie tabletki do zmywarki firmy Somat. 56 sztuk, przepraszam, 56 sztuk za 19,99 i to wychodzi 36 groszy za jedną taką tableteczkę. Tak więc uważam, że to jest bardzo dobra cena i warta zainteresowania tych osób, które mają zmywarkę. Takie tabletki Somat do zmywarki 19,99 za 56 sztuk. Tylko w Biedronce i tylko dzisiaj. A teraz coś dla panów. Od dzisiaj w Biedronce można kupić film na DVD Iron Man 3 za 29,99 oraz książkę z filmem The Avengers za 20 zł. Tak więc uważam, że fani serii, no ja bardzo lubię te dwa filmy, pójdą na pewno do Biedronki, bo to jest naprawdę bardzo dobra cena. Również jeszcze w Biedronce wszystkie świeżutkie rybki mają 25% taniej. Od 5 do 8, czyli od dzisiaj. No to co, trzeba lecieć po jakiegoś łososia albo po jakiegoś okonia, rybkę na patelnię, bądź taką sotę surową, jak lubicie. Kanibalizm? Nie. Sushi. Tak więc takie rybki 25% taniej w Biedronce, one są do 8. Do 8, czyli do niedzieli. Słuchajcie, a Tesco obchodzi swoje 18. urodziny i też rzuciło produkt dnia. Dzisiejszym produktem dnia na przykład jest papryka 2,99 za kilogram. Więc jak chcecie zrobić jakieś leczo, paprykę faszerowaną, albo po prostu sobie zjeść tak do kanapki, to paprykę w dobrej cenie, w okazyjnej cenie znajdziecie w Tesco 2,99 za kilogram.
A drugim produktem w Tesco i tylko dzisiaj są takie herbatki piramidki, 20 sztuk. One kosztują za 3,99. Piszą, że normalnie 6,30, ale ja tak sceptycznie podchodzę i uważam, że pewnie normalnie kosztują coś koło 4,50, tak więc tak czy inaczej. Takie herbatki Liptona, różne rodzaje, te piramidki takie, torebeczki takie, Egipt takie. Znajdziecie dzisiaj w Tesco za 3,99. To na dziś to tyle. Ja uciekam tymczasem badać nery, bo jakieś kamienie mi się tam zalęgły. A wy lecicie na promocję. Lećcie, bo skorzystajcie, bo naprawdę dzisiaj są bardzo fajne oferty. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia. Cześć, cześć, cześć.